Chcesz tego mecha?
Wiesz co? Daj. A ty weź to. Jak już grasz te żuki, to na, to na, na, razie nas, na razie nas przytrzymasz przy życiu.
O. To możemy coś zrobić, no. Jeszcze jeden Rylak bomba.
Tu niestety trafiłem kurwa gówno. A nie, wygrywa.
<clears throat> Win! <laughs> Faktycznie.
A, bo on się chyba zbuffował. Nie, nie, nieważne.
Ale na szczęście... A nie, dobra.
On gra złotego Bobika, więc jest kurwa średnio. Ty rzucasz tier, tak?
Tak. Tytus.
No to zajebiście, graj Tytusa. Masz to.
O kurwa.
Możesz mi dać to po środku.
Dobra.
No, szału to nie ma niestety, ale... Albo ci, a, albo ci się uda zbuildować bestię na Goldrinie jakieś silne, albo będziesz musiał, albo, albo będziesz musiał forsować demony.
Albo zostanę na żukach. No. Ale tu jest chyba zabawnie, bo przechodzisz go tak. Jeszcze zajebiście wygrywasz coś tam. Aha.
Kurwa, nawet go obiję mocno.
No.
No dobra, no ale mogło być gorzej, mogło być gorzej, nie, nie ma tragedii.
Dobra, nie. No.
Drakari, kurwa bosko.
Dobra, w kolejnej ci wysyłam Drakari. Teoretycznie w kolejnej możesz stierować.
No jak mi wyślesz Drakari, to ja mogę tierować.
No, myślę ci, no.
Bo ja, bo ty mnie bardzo wzmocnisz dając mi Drakari.
Teraz musiał Tytus dostać po ryju. No ale są już bez kapa.
No, mogą jeszcze kupić kapa, które nie mają tiery.
A, faktycznie.
Chyba piąty i czwarty, no więc mogą już go trafić na upartego. O kurwa, złota Drakari leci.
Ach, już.
Dawaj. Stary, patrz co się teraz dzieje. To idzie na sel. Rzucam tier i złota Drakari jest w następnej. A, mam dwie. A chuj, niech będą dwie, kurwa.
Ale ty możesz tu to perpetuum.
Ja pierdolę, patrz co dostałem, o kurwa! To ma złotego brana, jest niebezpieczne. Ale ja, ja kurwa przeskaluję go.
Nie, bez problemu mi się wydaje.
Jeżeli nie naspami tych kurwa yy, tych kurwa siódemek,
To też mi się tak wydaje.
to ja go przeskaluję. Yy, a chuj, zagram na to.
Trójka Drakari.
No to to rozwiązuje problem, bo odkryłem kolejną siódemkę swoją drogą. Trzy kasy.
O kurwa, pewnie, bo ty jak znajdziesz tylko to mnie...
Czekaj, kurwa, stary, patrz na to.
Dobra.
Graj to i graj to za rajlakami.
Mhm.
Wypierdol coś i graj to na...
Tak to zrobię.
Kurwa, żadnego Divine Shielda nie ściągnąłem. Wszystko, kurwa, stankowałem tym minionem. Wszystkie, kurwa, Divine Shieldy stankowałem tym minionem.
Ale to znaczy tylko jedno, że go przejdziesz.
Mam już piętnaście, to jest kurwa wybitnie. Potem zagrasz to, zagrasz to kurwa złote, to będziemy mieli kurwa ponad dwadzieścia golda i to jest kurwa pojebana li.
Z złote.
To jest wtedy będziemy mogli się już, już rozkręcimy jak pojebani. Jeszcze mam tylko, dobra, chuj, nie, czekaj, jest git, jest git, jest git.
Jak mi dasz tego żula złotego, to ja zagram jeszcze.
Moirę. Albo Wariana.
Jak dasz mi Moirę, to ja zgeneruję taką kurwa ilość golda.
<coughs> Dobrze, kurwa, proszę bardzo, jest twoja. Mam dla ciebie teraz horrendalną ilość golda.
Dobra, to dawaj. Tylko czekaj, bo ja...
Za, za, dasz, dasz radę to zagrać?
Ja sobie to kurwa cofnę. Już do łapy. Daj mi tego złotego, może trafię jeszcze jedną Moirę.
Ale ja mam jeszcze jedną. W sensie, bo ja ci zrobię, ja ci zrobię dwie trójki tego.
A, w ten sposób, no to...
No dawaj, bo siódemki odkrywasz.
No dobra.
Może ci, może ci jeszcze Moira siądzie. Warian, imo.
Masz miejsce?
Mam.
Masz.
Gówno. Gówno. Masz.
Czekaj, czekaj.
Zagraj to, no.
No i dawaj.
Kurwa stary, zrobiliśmy kurwa czary mary, twoja stara to twój stary, nie ukrywam.
Mam yy, tego. Wziąłem dziesięć dziesięć. Masz miejsce?
Mam. Możesz Brana mi podesłać.
Dobra, zamrożę. O kurwa, trzy sześć. Chuj golda. Trochę nie pomieszczę tych żuków, no ale już chuj.
Nie, wyjebany, możemy dostać piętnaście.
czterdzieści jeden golda.
Ja pierdolę, czterdzieści jeden golda. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt golda mam. Ja pierdolę. Ale dobra, ja mam trzydzieści siedem, ty masz kurwa pięćdziesiąt. Nie, chuj, możemy zebrać teraz piętnastkę, bo w tym momencie my już kurwa przepierdolimy wszystko, w sensie rozpierdolimy ich z taką ilością złota.
<laughs>
Oni już są kurwa silni w chuj, nie ukrywam. Nie no, z taką ilością golda musimy to kurwa wygrać.
Nie ma. Ja też mam już tą siódemkę, co daje. Dobra, daj mi Spellcrafta robić trójkę Brana. Zajebiście, trójka Lajlaka. Tier.
Kurwa, czterdzieści golda, ja pierdolę. Goldrina mam? Dwa goldriny mam. Trzymaj.
A, w taki sposób. To czekaj, to chuj. To ja te siódemki, kurwa, co zwiększają tawernę, chyba wypierdolę. Zagram Goldriny. Kula mocy.
Mam ptaka.
To dawaj ptaka. No szybko! Kurwa, osiem golda, dobra. Trójka Goldrina.
Ja pierdolę, ile ja tego nagenerowałem.
W sumie będziemy mieli.
O ja pierdolę, złota Moira.
Bo ja nie, bo ja nie zdążyłem po prostu wyjebać tego.
Kurwa, sześćdziesiąt siedem, ja pierdolę. I ten milion pięćset pięćset tam z tyłu jeszcze. Co on się rozjebał tym największym. Kurwa, osiemdziesiąt pięć golda masz u mnie.
To jest wszystko. Tysiąc.
A to jeszcze nie koniec? No kurwa, tak. dziewięćdziesiąt dziewięć, sto? Nie, dziewięć.
Nie da się więcej.
Czy to jest K? O cię chuj.
Kurwa.
Kurwa, wariant jeszcze jeden. Nie mam już co sprzedać, masz. Ty masz bardziej co sprzedać.
Dobra, trzymaj, trzymaj. Dawaj, dawaj, ja z...
Chcesz złotego Tytusa?
Daj. Dobra, gramy z dziadami, ja roluję. A nie, mam sto jeden golda.
<laughs> Ja mam sześćdziesiąt.
Kurwa, wysyłać, ale ja nie mam fizycznie co z tym kurwa goldem jebanym zrobić. Powiem tak, ja przerolowałem trzydzieści.
Ja dużo.
A tutaj, a sześć dziewięć. Nie, to chuj, to ja więcej już nie generuję.
Nie, nie generuj więcej. Złotego Brana, kurwa, trafiłem. Nie potrzebujecie, wypierdalaj. Jest w końcu satelita złoty, kurwa, siad, ja pierdolę. Kurwa, gówno. Nie. Masz miejsce?
Nie mam już miejsca. Kurwa, nie wiem, co ja mam robić. Chuj w tego Tytusa. Potrzebuję wypierdolić to. Potrzebuję wyjebać to. Capnąć to, capnąć to. Nie, chuj, ja szukam samych Sandy, kurwa, nie, pierdolę to.
Stary, wiesz co musisz, musimy szukać teraz?
No.
Szukaj mi po prostu speli na ustawianie statów najlepszego tego, tego siódmotierowego spela.
No dobra.
Bo ja kurwa zobacz, jak go przeskaluję. Zobacz, jak ja kurwa staty generuję.
Faktycznie. Faktycznie, dobra, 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 dobra. I
Tego Kalegosa zagrałem, żeby mieć miejsce kurwa na ręce.
A, gdzie z tym? Choć kur... Nie, nie, faktycznie.
Coś ty. Coś ty, przejdziemy go raczej. Będzie chyba.
Kejsza, spell co ustawiam. Dobra.
Ten, ten spell siódmotierowy, co daje staty.
Dobra. To tak zrobię. Mam.
Dawaj. Im więcej mi ich wyślesz, tym lepiej.
Kurwa, stary, ja trzydzieści golda przerolowałem. Nie da się więcej.
Nie da się więcej, nie ma szans. O kurwa.
Może grać tego jednego, ale to jest, to jest jego jedyny minion. On się rozpierdalał Divine Shielda właśnie.
Ale w ciągu jednej tury wygenerowaliśmy osiemdziesiąt golda. Nie, kurwa.
O kurwa. No gdzie on z tym, kurwa? Ty go, kurwa, przejdziesz. No ja pierdolę i znowu moje miniony nic nie, no zrobią. Nie no, przejdzie cię chyba. Ten jeden. Tak, ten jeden cię przejdzie.
Kurwa, dobrze.
Już myślałem, że moje miniony nic znowu nie zrobią. A nie po to je skaluję do kurwa dwa tysiące, dwa tysiące, żebyś kurwa, żeby kurwa ten żul mi kurwa...
A chuj, jednak nie, bo...
Aha. No nie, no kurwa, czemu moje mi... No ja się nie dowiem, jakie one kurwa silne były. Znaczy dowiem się kurwa, no co tam. No, świetnie.
Nie jest szansa, że ich...
No i kurwa patrz. Kurwa.
A, w siódemek. <laughs> Faktycznie.
Ja pierdolę.
Nie, ale to zaszło magicznie, nie?
Kurwa. No kurwa są potężne.
Kurwa.